Radio eM sto siedem i sześć F M. Rozmowa poranka.
Dziś naszym gościem w rozmowie poranka jest plutonowy Arkadiusz Nowakowski, który służył w polskim kontyngencie wojskowym w Afganistanie. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
No to było lata temu, ale y, tak jak sobie trochę przed, przed wejściem do studia powiedzieliśmy, tam się dużo nie zmieniło.
No tak, dziesięć lat. Tak.
Panie plutonowy, proszę powiedzieć, czy pana zaskoczyło to, co się wydarzyło ostatnio w Afganistanie, to tempo przejęcia kraju przez talibów, biorąc pod uwagę pana doświadczenia, obecność tam y, i to, jak wyglądała sytuacja w czasie misji?
Tak, tak szczerze mówiąc, wyjeżdżając po ostatniej zmianie, główna baza amerykańska została, został włączony alarm, to znaczy, że coś się działo. No już wtedy mi to dało do myślenia, że no, sprawy nie idą w dobrym kierunku. To było dziesięć lat temu. No i cały czas działali, działali. No, każdy kraj, yy, mieszkańcy tego kraju chcą być niezależni, swobodni całkowicie, więc no, doprowadzili do tego, żeby działać u siebie.
No tak, a z drugiej strony, jak oglądaliśmy przekazy przez te lata, dwadzieścia lat trwała misja, międzynarodowa misja w Afganistanie, no to wydawało się, że rzeczywiście mieszkańcy chcą żyć po swojemu, ale są siły rządowe, jest, jest władza, no może trochę umocowana przez Amerykanów, ale jednak sytuacja się zmienia.
Tak.
Tam jednak żyli, że tak powiem, no, swoimi tradycjami silniej niż nam się wydawało,
Tak, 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 tak. Y, tradycje wioskowe, y, tradycje klanowe są tak silne, że Amerykanie czy, czy jakikolwiek rząd, jeżeli ludzie mieszkają u siebie w miejscowości, na, na wiosce y, i przychodzi ktoś z zewnątrz i mówi, że teraz słuchajcie, będziecie słuchać mnie, bo ja jestem gubernatorem, no ludzie słuchają swoich.
mimo że gubernator był Afgańczykiem.
Mimo że gubernator był Afgańczykiem, oczywiście prezydent kraju też był Afgańczykiem, ale ważniejszy jest w danej miejscowości, ważniejsza starszyzna i oni się, oni ustalają reguły.
Czyli żadna propaganda w telewizji nie przekonała Afgańczyków.
No zwłaszcza, że telewizorów nie mają w domu.
No właśnie. I to rzeczywiście tak jest, bo czasem oglądamy obrazki ze świata, z różnych ubogich krajów i tam widać, że telewizory dość szybko, to, to jest takie dobro, które chce się mieć.
Tak.
Komórki, tak samo czasem zaskakujące.
Tak, komórki, komórki zaskakiwało mnie, że ludzie mieli, no ale to jeżeli ktoś, ja miałem kontakt na przykład z ludźmi gdzieś, którzy handlowali, coś robili, no to wiadomo, ktoś, kto ma do czynienia z handlem, zarabia, więc no, musi się kontaktować z innymi, z pośrednikami, no, mają komórki, telefony komórkowe, no to już jest standard, tak? Ale no, tam problemem bardziej jest prąd, dostęp do prądu, bo no, nie jest elektryfikowany kraj. Jedna droga, taka główna, tak zwany Highway One, asfaltowa, reszta dróg, no takie szutrowe, no Jazda po kraju niezbyt przyjemna.
Czyli ten rząd afgański, który jeszcze do niedawna funkcjonował, w zasadzie nie bardzo miał szansę zapanować nad całym krajem.
Zapanować nad całym krajem nie. To, to wszystko zależało od ludzi, których mają pod sobą, a wiadomo, że no, różnych, różnych dobierają, nie zawsze dobrze, nie zawsze lojalnych. Druga sprawa, ci tak zwani talibowie, oni też mają swoich ludzi, którzy zawsze można zaszantażować kogoś. Druga sprawa, rozmawiając z jednym z tłumaczy, dowiedziałem się czegoś takiego, że jeżeli jest rodzina, mają kilku synów, no to jednego na przykład wysyłają do policji, żeby służył, drugiego do talibów, żeby im pomagał, więc konotacje rodzinne są bardzo ważne.
Czyli trzeba się umocować w paru miejscach dla bezpieczeństwa.
Trzeba się umocować w paru miejscach dla bezpieczeństwa oczywiście.
Mhm. No właśnie, wiem też, że, bo dzisiaj mówimy talibowie. Talibowie są głównym wrogiem Amerykanów, czy, czy też w jakimś sensie Polaków.
Tak.
Natomiast kiedy tam byliście, no to niekoniecznie mieliście do czynienia, pan niekoniecznie miał do czynienia bezpośrednio z talibami.
Nie, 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 nie. Znaczy, tak naprawdę nie wiadomo było, z kim mamy do czynienia, bo były sytuacje, że ładunki podkładali jacyś mieszkańcy wioski, obok której przejeżdżaliśmy i oni dostawali za to pieniądze. I, i kto im płacił? No, no tak zwani talibowie, ale czy to byli oni, czy to były jakieś grupy przestępcze, którym wojska koalicji przeszkadzały? No oni tego nie mówili. A gdyby powiedzieli, to ich życie byłoby zagrożone.
No właśnie i, i czuliście się tam tak na co dzień bezpiecznie czy niebezpiecznie?
Tak?
To znaczy, czy na co dzień nie dało się nikomu zaufać, bo tak jak pan mówi, nigdy nie wiadomo, kto podłożył.
Ufaliśmy tylko sobie.
Mhm.
Ufaliśmy wojskom koalicji, a każdy pojazd, który przejeżdżał obok, był dla nas potencjalnym zagrożeniem. Każdy kilometr przejechany to, był, to była jazda w nieznane. Dlatego zaskoczyło mnie na przykład po powrocie do Polski takie uczucie, że wsiadłem po wyjściu z lotniska, już wracaliśmy na jednostkę, jadę w autobusie i czuję, takie uczucie do mnie przyszło, aha, teraz nie będzie żadnego I D K, już na pewno, że nie będzie żadnych ładunków, nic nam nie grozi i to mnie strasznie zaskoczyło, że yy, no, w Polsce dopiero to poczułem.
O ten powrót za chwilę pana zapytam też, ale proszę powiedzieć, bo pamiętamy taką scenę na przykład z filmu Dziewiąta Kompania, rosyjskiego filmu, bardzo poruszającego i świetnie zrobionego zresztą, właśnie w Afganistanie, kiedy jeden z żołnierzy idzie do wioski po zapałki, do obcej sobie wioski i rzeczywiście dostaje je.
Dobrze. Mhm. Tak. Tak. Y
Mówi się o tej gościnności, gościnności w tamtym kraju, gościnności także w islamie, no ale są granice. Jak to wyglądało w rzeczywistości?
Już mówię, jeżeli jechaliśmy gdzieś do wiosek, to wychodziła starszyzna. Nie wchodziliśmy do samej wioski. Gdzieś tam w takim miejscu neutralnym wychodziła starszyzna, rozkładane były koce i odpowiedni ludzie z C I M I K u, czyli z tych służb, które miały kontaktować się z ludnością cywilną, Rozmawiali, tak? Tłumacze byli, uzgadniali, co tam na wiosce potrzeba, co im przeszkadza. No i, i, i ta gościnność, powiedzmy, była, tak? To czuło się, że no, oni są szczerzy, oni na pewno chcą coś przyjąć. Ale jednocześnie z, taka rozmowa musiała być obstawiona przez żołnierzy koalicji i, i musieliśmy mieć oczy dookoła głowy, bo nie wiadomo było, czy to jest ustawione. No, zagrożenie było w każdej, z każdej strony, w każdej chwili mogło się coś wydarzyć.
A zdarzały wam się takie pułapki? To znaczy spotkaliście się z kimś, kto wydawało się, że jest przyjazny, a tak naprawdę był albo y, zamachowcem, albo, albo miał złe intencje?
Myśmy byli za dobrze uzbrojeni i zbyt mhm. mocno opancerzeni, żeby pojedyncze osoby tak próbowały do nas podejść. Jednak no, słyszeliśmy o czymś takim, że takie rzeczy się dzieją, że jakiś samochód jedzie wyładowany materiałem wybuchowym. Przecież na trzynastej zmianie jeden z pojazdów próbował staranować mur. No, są dostępne filmy na, na YouTubie, gdzie widać, jak próbowano zniszczyć w ogóle bazę, którąś z baz, tak.
My też jako Polacy uważamy siebie za bardzo towarzyskich i pewnie jest coś na rzeczy i takich, którzy potrafią się z każdym porozumieć, dogadać, wypić razem i jest przyjaźń. No nie jest to takie proste, kiedy jest się żołnierzem w obcym kraju na misji.
Kiedy jest się żołnierzem i kiedy jest się właśnie w mundurze, to, to już nie do końca takie.
I jeszcze w dodatku pod egidą amerykańską, ale proszę powiedzieć, czy jakieś różnice jednak były? Bo słyszałem takie opowieści, że, że Amerykanie zawsze się bardziej niepewnie czuli i, niż Polacy.
Tak, Ameryka- dla Amerykanów to był całkowity, całkowicie inny kraj, Dziki Zachód, w ogóle coś obcego, strasznego.
Ale dla nas kulturowo też to jest inny kraj.
A dla nas kulturowe też inne, ale jednak łączyło nas coś dziwnego, Rosjanie. Dlatego, że Rosjanie i w Polsce, i w Afganistanie wyrządzili wiele zła i w, w takich prywatnych rozmowach, bo też się z, rozmawialiśmy z, czy z żołnierzami afgańskimi, czy z policjantami, gdy się z nimi porozmawiało, mówiliśmy o tym, że, że nie lubimy za bardzo Rosjan, bo wyrządzili tutaj wiele szkód, no to byli zaskoczeni tym, że i już troszeczkę inaczej do nas podchodzili i bardziej się otwierali, to na pewno.
Parę dni te, parę, półtora tygodnia temu mieliśmy Święto Wojska Polskiego. Tak. Mówiliśmy wtedy między innymi o, o weteranach. No właśnie ten powrót z Afganistanu, z misji wojskowej to jest trudne dla żołnierza, który tam żyje. No nie chcę tu przesadzić, nie chcę powiedzieć, że jak na filmie wojennym, bo to zupełnie inna rzeczywistość, ale z naszego punktu widzenia tak trochę jest. Służycie tam w ciągłym zagrożeniu, yy, z czasem chustką zawiązaną na głowie, z karabinem. No wyglądacie jak z filmów amerykańskich, ale trzeba się potem zmierzyć z rzeczywistością.
Przypuszczam, że najtrudniejsze powroty to są dla rodzin.
Mhm.
To jest, to jest, wraca odmieniony człowiek, to na pewno.
Wraca odmieniony człowiek?
I do ostatniej chwili nie wiadomo, czy on wróci, bo no niestety były takie przypadki akurat yy, mój kolega z jednostki, my już wracaliśmy, cieszyliśmy się powrotem, no i doszła do nas wiadomość, że zginął, tak.
czterdziestu trzech żołnierzy polskich nie wróciło z misji afgańskiej.
Tak, niestety.
A współpraca z innymi wojskami, bo to często się podkreśla, że te misje są nam potrzebne. To nie jest polska tradycja, takie misje zagraniczne. Myśmy zawsze bronili ojczyzny, a nie gdzieś jeździli. No ale podkreśla się, że ten, to doświadczenie bojowe jest bezcenne.
Tak. Bezcenne, potwierdzam te słowa. No niestety, yy, gdyby nie te misje okupione krwią, yy, to nie mielibyśmy coraz lepszego sprzętu. Wyposażenie coraz lepsze, broń się zmienia. Ta broń, ten sprzęt jest sprawdzony w boju przez wiele, wiele lat. Rosomaki, które zostały właściwie wprowadzone w trakcie misji w Afganistanie, one, one się tam niesamowicie dobrze sprawdziły. Amerykanie zazdrościli nam tych pojazdów. Mówią, no, no super sprzęt. No brakuje nam powiedzmy drobniejszych, drobniejszego wyposażenia. Możemy pozazdrościć Amerykanom, ich.
A zgranie z Amerykanami czy innymi wojskami, umiejętność porozumienia?
To już nie na, nie na moim szczeblu, to już troszeczkę wyżej, gdzieś tam operacyjne działania, nie takie typowo wyjazdowe, typowe patrole.
Mhm.
Mieliśmy, oczywiście były, były, była współpraca, ale oni robili swoje, myśmy robili swoje.
To na koniec zapytam, kiedy pan teraz patrzy na sceny z Afganistanu, myśli o tym kraju, w którym pan był, z którego z końcem czerwca polskie, polskie wojsko się wycofało. Co pan myśli, co pan czuje?
No, ciężkie, ciężkie pytanie, dlatego że to są różne uczucia. Z jednej strony wiem, że tam będzie chaos. Na pewno ci talibowie, dlaczego zostali przepędzeni, dlaczego uciekali z Afganistanu? Dlatego, że wprowadzali swoje reguły i to dosyć uciążliwe dla mieszkańców. No i na pewno znowu będą, będzie się lała krew, będą wprowadzać swoje reguły, swoje zasady i mieszkańcy będą żyli swoim życiem, ale będą bardziej zniewoleni.
Bardzo dziękuję za te pouczające i czasem trochę gorzkie słowa.
Dziękuję.
Plutonowy Arkadiusz Nowakowski, polski żołnierz, który służył w polskim kontyngencie wojskowym w Afganistanie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa poranka. Radio M sto siedem i sześć F M.